Obiad u rodziców. Wyjazdy do rodzinnego miasta zazwyczaj przyprawiały mnie o dreszcze. Sama myśl, że mogłabym wpaść na mojego byłego narzeczonego, cofała w moim przełyku śniadanie z zeszłego tygodnia. Próbowałam nie myśleć za dużo o tym palancie i skupić się na meritum mojej podróży do Gdańska. 30. rocznica ślubu moich rodziców była powodem do świętowania i radości, więc nie chciałam zakrzątać swojej głowy byle czym, a raczej byle kim. Postanowiłam przez cały weekend pałać entuzjazmem, uśmiechać się, nie zważając na zmarszczki mimiczne i doprowadzać całą moją rodzinę do szału swoim niepohamowanym optymizmem, który notabene zaczęłam trenować już podczas jazdy autem. Stojąc w korku, otworzyłam szybę w moim samochodzie za namową jakiegoś obcego mężczyzny, którego auto znajdowało się na sąsiednim pasie. Facet ten pieklił się i wymachiwał rękoma, wyglądając żałośnie i komicznie zarazem. Czy coś pani mówi ustąp pierwszeństwa przy zmianie pasa ruchu? Oczywiście, znam zasady ruchu drogowego. No nie wydaje mi się! Mężczyzna krzyczał coraz głośniej. O co panu chodzi? Przecież włączyłam kierunkowskaz i wpuścił mnie pan przed siebie. Nie rozumiem oburzenia. Kobieto, nie wpuściłem cię! Wjechałaś mi przed machę! Centymetry mielibyśmy stłuczkę! Kolej z Audi nie dawał za wygraną. Oj, widocznie źle oceniłam sytuację. Na szczęście nic się nie stało. Bardzo, bardzo pana przepraszam. Skąd pani wzięła prawo jazdy? Z chipsów? O Boże, serio? Jeszcze ten tekst wam się nie znudził? Wymyślcie coś innego, błagam. Na przykład, skąd wzięłaś to prawko? Rozdawali w Caritas? Albo, skąd masz prawko? Ksiądz na kolędzie dawał zamiast świętego obrazka? O, mam jeszcze jedno. Skąd masz to prawo jazdy? Wygrałaś w kole fortuny? Mężczyzna patrzył na mnie ze zdumieniem w oczach i nie wiedział, co powiedzieć. Nie odpuszczał jednak. Dzięki za cenne rady, ale lepiej, żeby była pani taka mądra za kierownicą, a nie w gębie. Lepiej to niech już pan znajdzie innego przestępcę drogowych wykroczeń. W Gdańsku jest nas kryminalistów na pęczki, a najgorsi są ci, którzy nie włączają prawego kierunkowskazu, zjeżdżając z ronda. No, tym to się należy niezła nagana. Zaczęłam robić sobie z tego przemądrzałego faceta żarty, co go bardzo zdenerwowało. Ja mam wszystko nagrane na kamerce i niech lepiej uważa pani na słowa. Mężczyzna zrobił się czerwony na twarzy.
No tak, zapomniałam. Dzień stracony bez opublikowania w internecie tych, co wygrali prawo jazdy w chipsach. Bezczelna baba! O! Proszę wrzucić do sieci koniecznie z dźwiękiem. Miłego dnia! Zamknęłam szybę, wciąż widząc, jak strażnikowi dróg leci z buzi piana. Dojechałam do domu moich rodziców. Już na podjeździe poczułam zapach tych wszystkich pyszności, których niestety nie będę mogła jeść bez ograniczeń. Zbyszek dał mi listę dietetycznych zaleceń, wiedząc, że czeka mnie weekend rozpusty. Oczywiście mogłabym się go nie posłuchać i zajadać się do pęknięcia jak balon, lecz sama myśl, że w końcu będę musiała stanąć nago przed Jankiem, motywuje mnie, by pohamować moją miłość do jedzenia, a zwłaszcza tego, które zostało przygotowane przez moją mamę. Roma, moja kochana córeczko, tak się cieszę, że szczęśliwie dojechałaś. Moja mama uściskała mnie najmocniej, jak tylko potrafiła i od razu przejęła moją niedużą walizkę. Już wszyscy są. Ciocia Jasia z Wojtkiem, pamiętasz Wojtka, twój kuzyn, rok starszy od ciebie, ale się z niego przystojniak zrobił. Wujek Adam z Małgosią i córkami, Adelka z mężem, pięknie razem wyglądają. Wzięli ten ślub na Cyprze i tak trochę zlekceważyli rodzinę, powiem ci, wiesz. Krysia to się przecież przez to do Jolki nie odzywa. Marian już po dwóch <laughs> kielichach i gra na gitarze do południa, ale ta jego Stefa to na niego najeżdża, ciągle się chłopa czepia. No jest pijaczek, trzeba przyznać, ale za to jaki pracowity. W domu wszystko zrobi. Ostatnio całą łazienkę od podstaw wyremontował. Kafelki jak profesjonalista położył. Prościutko wszystko. Byłam i sama widziałam. Na co ona tak narzeka? Dać jej takiego Marka, co by tylko leżał i pachniał. Przecież ta Maryśka to sama wszystko musi robić. Nie dość, że pierze, sprząta, gotuje. To jeszcze w aucie naprawi wszystko, złoży sama szafę i uszczelkę w kranie wymieni, jak woda cieknie. Bo ten to się do niczego nie nadaje. No do niczego. Jest też Nikola z chłopakiem. Nikola ma kogoś? Zdębiałam, gdy usłyszałam tę rewelację. No mama, wysoki, ładny chłopak. Marcin ma na imię. Pomocny. Pomógł mi z kaczką i sztućce wypolerował wszystkie. Nikola? Nikola, córka cioci Basi. Ta wredna małpa, która całe życie dokucza mi i Ewelinie? Jak to możliwe, że znalazła chłopaka? Przecież ona jest nie do zniesienia. W tym momencie pożałowałam, że nie przyjechałam z Jankiem. Wiedziałam, że to za wcześnie, by nawet o nim wspominać mamie, ale tak bardzo chciałam się nim pochwalić, zwłaszcza przed tą jędzą Nikolą. O, już nie przesadzaj, dziecko. Normalna dziewczyna, sympatyczna i wykształcona. Przecież ona jest prawniczką. Mamo, ona nie jest prawniczką. Robi dopiero aplikację. Do bycia prawnikiem to jeszcze ho, ho, ho. Nie zapominaj, że chciała odbić męża naszej Ewelinie. Młoda była i głupia. Nie można całe życie chować urazy.
A Ewelina już jest? Zapytałam o moją siostrę. Nikola i Ewelina w jednym domu są równe tykającej bombie zegarowej. Oczywiście, wszyscy już są, tylko ty jak zwykle ostatnia. Mamo, ja jadę aż z Wrocławia. Zawsze masz to samo wytłumaczenie. Trzeba wcześniej wyjechać. Wujek Adam jedzie z Niemiec i zawsze jest na czas. Chodźmy już, żeby nie przeciągać jeszcze bardziej. Puściłam mamę przodem i weszłyśmy do salonu, gdzie wszyscy goście na nas czekali, przekręcając jednocześnie oczami. O, księżniczka już dojechała. Kupiła sobie nowe auto. Chyba się powodzi w tym Wrocławiu. Uraczyła mnie złota myśl cioci Marysi. Ta jak zawsze spóźniona. Wszystko wystygło, żeby rodzice musieli czekać na własną córkę z tortem. Skandal! W dupie się poprzewracało. Wujek Adam dodał również swoje 3 grosze. Boże, widzisz i nie grzmisz. Skąd ona tę sukienkę wytrzasnęła? Teraz już nawet w lumpeksie można się przyzwoicie ubrać. Zosia, córka najlepszej przyjaciółki mojej mamy, chyba dziś zapomniała włożyć soczewek kontaktowych, gdyż moja sukienka pochodziła z najnowszej kolekcji mojego ulubionego butiku Madame, którą kupiłam oczywiście online. Schrupałbym ją zamiast tej kaczki, którą ciocia postawiła mi przed nosem. Mam nadzieję, że usiądzie koło mnie. Może da się posmyrać po kolanku. Kuzyn Wojtek najwidoczniej zapomniał, że jest kuzynem Wojtkiem. Nic się nie zmieniła. Taki sam pasztet jak parę lat temu. Na tę myśl czekałam najbardziej, a ponieważ wiedziałam, że ją usłyszę, byłam przygotowana na najgorsze. Pasztet? Tylko na to było stać tę zarozumiałą krótkonóżką dżownicę Nikolę? <laughs> Straciła pazur, zdecydowanie. Połkniemy ją z Eweliną jeszcze przed przystawką.